<laughs> Dobra, tu są drzwi, tato pokaże drzwi tu, bo mój tata nagrywa jeszcze raz. Zresztą tu z tatą jeszcze w górach gdzieś wyjeżdżam. Tak naprawdę to jest super. Okej. Tutaj trzeba uważać, bo to nie jest zbyt wytrzymałe, bo ja się tu poślizgnęłam prawie. Tata chyba nie widział. Dobrze. To teraz pojedziemy, a chwila mieliśmy pokazać schronisko wokół. Przepraszam was bardzo widzowie, ale no po prostu tak wyszło.
To pokazaliśmy już.
Tak. Na kamieniach też trzeba uważać. Ja już się do nich przyzwyczaiłam. Schody to nie jest taka łatwa rzecz. Tylko że schody są trochę dalej. Tu pod górkę trzeba wchodzić. Nowe schronisko tu jest, ale ja z tatą mieszkałam w starym. Jak wam pokazywaliśmy dookoła. Tylko że nie dookoła, bo z boku tam gdzie nie było widać, to nie pokazaliśmy, ale to było niechcący. Dobra. Dobra, tutaj się tędy schodzi po takich kamiennych. Uważajcie jeszcze na kałużę. Jak jest się dosyć małym,
Tylko teraz ostrożnie, Artur.
to można się trzymać liny.
Widzisz, jakie schody? Pomalutku.
Jak rodzice trzymają was za rękę, to wtedy jest łatwiej dla dzieci, ale by było...
No.
O, widzicie co to?
Nie, nie chcę.
A? Widzicie? Już zobaczyłam? A? Ciekawe co to jest. To chyba jakaś pieczarka. Chyba pieczareczka. Odkładamy sobie do domu. Można się trzymać liny do 6 lat, do 5. Jak się ma wielką wytrzymałość, to można do 3 się trzymać. Już jesteśmy prawie nad Morskim Okiem. To jest Morskie Oko.